Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z Wami w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam towarzysza, musiałam go wziąć na ręce, tak, buzi, <laughs> ponieważ co chwilę uderzał mi w statyw i Was przesuwał po prostu, więc no, dzisiaj będzie mi towarzyszył na kolanach i będziemy dzisiaj robić coś zupełnie nowego, jako że mamy nowy rok, nowe pomysły, więc też wchodzę trochę w inne filmy na moim kanale właśnie. I dzisiaj będziemy mieć pierwsze wrażenie do nowej nuty Genzie o tytule Dzięki. Jest to utwór skomponowany na podstawie komentarzy, na podstawie hejtu, jaki otrzymywali przez ostatni czas. Nie patrzcie tak na mnie złowieszczo. <laughs> Uwielbiam to jego minę, jak tak suwa szyję. Mogliście to zobaczyć, przynajmniej mam to uwiecznione. Chcę iść, to niech idzie, tylko muszę uważać, żeby właśnie mi tu nie przesuwał nic. Na sam początek też zachęcam Was od razu do zasubskrybowania kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmami. No i pamiętajcie oczywiście o kciukach w górę, wpadajcie też na mojego Instagrama, on będzie tam na dole w linkach możecie znaleźć, ale tak samo się nazywam na Instagramie jak i tutaj, więc zachęcam, wpadajcie. No i co? Chyba zaczynamy, nie? Dobra, wydaje mi się, że ustawienie mamy dosyć dobre. Trochę się odbijam, bo... Aha, dobra. Muszę tak <laughs> Sorry, robię to pierwszy raz i do końca nie wiem, jak mam się do tego zabrać, ale stwierdziłam, że może fajny będzie właśnie taki odcinek. I tu <laughs> odbijam się w telewizorze. Cześć. Jak coś, to siedzę sobie w dresie. Więc no, mocny makijaż, ale dres musi być najwygodniejsze, co może być. Dobra, więc tak, wyświetlam to wszystko na telewizorze i nagrywam się z przodu, więc no, zobaczmy, co takiego tutaj stworzyli.
Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny, za propsy i za hejty, które opisują nas. Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi. Tak to robi Genzie, więc to powiem jeszcze raz. Dzięki za wasze komenty
Okej, wróćmy może kawałek, bo nie za bardzo ogarnęłam, kto kiedy śpiewa.
i za hejty, które opisują nas. Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi.
Dobra, jedno co mi się nie podoba w tym teledysku, że wszyscy mówią, znaczy śpiewają, udają, że śpiewają, a tak naprawdę jest to jedna osoba i to jest chyba Hania i Faustyna, jak dobrze tutaj wyczaiłam. No, nie powinni tutaj wszyscy na moje ruszać tymi ustami. To mnie trochę drażni, ale to jest taki szczegół. Dobra, jedziemy dalej.
Tak to robi genzie, więc to powiem jeszcze raz. Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny. Za propsy i za hejty, które opisują nas. Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi. Tak to robi genzie, więc to powiem jeszcze raz. Znowu czytam jakieś ploty, że w challenge'u chcę oszukać. Faustyna chowa stopy, Fausti wiedzie z buta.
Ło, co to się wydarzyło? Jeszcze raz, cofnijmy.
Tak to robi genzie, więc to powiem jeszcze raz. Znowu czytam jakieś ploty, że w challenge'u chcę oszukać. Faustyna chowa stopy, Fausti wiedzie z buta,
No, o tych stopach głośno się zrobiło, ale ja ogólnie nie zauważyłam nigdy, nawet nie zwracałam na to uwagi w żadnych filmikach, więc nie wiem, o co ludziom chodziło, ale no fajnie, fajnie.
więc puszcza moje kroki, moje nogi, moje uda. Kompleksy robią się małe, jak się buja duża pupa. Albo genzie, albo studia. Piszą, że muszę wybrać, podobno nie umiem przegrać, więc widocznie muszę wygrać. Tak działa ambicja, choć sylwetka jest wypukła. Dobrze leży czarna bluza, chociaż czarny nie wyszczupla.
No zupełnie jest co innego niż dotychczas. Wam się nawet wyświetlają tutaj listy do M. Ta piosenka jest zupełnie inna, zupełnie co innego. Poszli w stronę rapu. Jak na razie mi się podoba. No Faustyna naprawdę też spoko zaśpiewała, zarapowała to. Naprawdę, jak na razie mi się podoba.
POV naszego top. Nie wiem, czy to hejt, czy props. Ta Hania to pick me girl, ta Hania to pick me boss. A mój chropowaty głos w komentarzach piszą nice. Serce znów daje na dłoń, chociaż czuć toksyczny vibe. To nie tak, choć nie zmienię twego zdania, no bo znowu gdzieś czytałam, że Hania to ładna dama.
<laughs> Co, że Hania do wyjebania? <laughs> Nie, dobra, spoko, cofnijmy, ale fajne jest zaskoczenie w ogóle. Podoba mi się.
Znów daje na dłoń, chociaż czuć toksyczny vibe. To nie tak, choć nie zmienię twego zdania, no bo znowu gdzieś czytałam, że Hania to ładna dama. Kiedy gramy w jakieś gry, mam dużą nadzieję, że to Bartek wygra, a nie ty.
No powiem wam, że ja też tak czułam na początku, że jest taka, daje taką toksyczną atmosferę, ale chyba nie jest taka zła. Nie wiem, nie znam jej osobiście, ale no czasami jest denerwująca, ale myślę, że jest okej. Ale zwrotka, szacun, super, jak na razie mi się najbardziej podoba, no ale dopiero dwie osoby zaśpiewały, więc lecimy dalej.
Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny. Za propsy i za hejty, które opisują nas. Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi. Tak to robi genzie, więc to powiem jeszcze raz.
Bartek Kubicki, podruba Friza, no i Pateca.
Podruba wszystkich. Wielu tak myśli, że chce się wybić tylko na ich plecach. A jako
Tu zupełnie zaskoczenie w ogóle, co innego, inny styl mamy. Tu było tak dziewczyny gładziutko, ładnie, pięknie i tu troszkę jest już ostrzej, więc jest ta różnorodność, więc fajnie.
dzieciak, o których mało kto wiedział. Śmieszny na siłę? Tak się wybiłeś? Ja mam po prostu to w genach, ej. Dlatego rosnę w lato, jesień, zimę, wiosnę.
Ej, ten moment mi się bardziej podoba, jak on tak bardziej śpiewa, a nie krzyczy. No, to fajne, fajne. Lecimy.
Ej, dlatego rosnę w sobie, wreszcie widzę postęp, ej. Ciągle progres, im więcej mam wiosen. Choć trochę za często Bartek moduluje głos.
No, to fakt, moduluje za mocno i ten fragment śpiewany przez niego spoko, bardzo mi się podoba.
Ludzie piszą idź chłopaku, no bo dołączyłem potem. Nie pracuję w warzywniaku, ale piszą zgub ten koper. Znów widzę ten koment, że jestem randomem. Jak trafiłem do kanału, tak samo jak Tadzik Norek. Ja się muszę z niego wyjść, za to ty tu możesz wejść. Zobaczyć, jak spełniam sny. Daily wjeżdża w każdy dzień. Nie uciekam się, więc muszę być oceniany. Chcę być jednak kimś więcej niż tylko chłopakiem Hani. Ej!
No jednak jest tylko z tego kojarzony jako chłopak Hani. Fajnie, że to zaakcentował, że chce być kimś więcej, że chce coś sam osiągnąć więcej. Jeśli chodzi o samą zwrotkę, tak przeciętnie. Okej, na razie jak najbardziej podobała mi się zwrotka Hani. O dziwo.
Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny.
Za propsy i za hejty, które opisują nas. Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi. Tak to robi Genzie, więc to powiem jeszcze raz. 20 listopada wszystkie oczy na nas. Po raz pierwszy w życiu wokół taki duży lincz. Długi dzień, długa noc, trochę poczytałam. Głupia deska do kompera, błąd popełnił. Tam do Y okazji chciałam działać, chciałam przygód. Wiem, że konsekwencją tego był ogromny przyrost widzów. Tych opinii różnych wiele pojawiają się bez liku. Każdy by chciał, bym zmieniła wszystko, na co nie mam wpływu, nie.
Najbardziej taka śpiewana ta zwrotka, taka najnormalniejsza. Zobaczcie, jaka jest w ogóle różnorodność. Rap, trochę takie modulowanie głosem, krzyczenie, normalny śpiew. I znowu mnie widać. Więc tu kawałek może cofnę i lecimy dalej, bo to mi się podoba.
Wiem, że konsekwencją tego był ogromny przyrost widzów. Tych opinii różnych wiele pojawiają się bez liku. Każdy by chciał, bym zmieniła wszystko, na co nie mam wpływu, nie.
Stary ja, nigdy kasa nie zmieniła mnie.
Chociaż ktoś pisze wciąż, że ja bananem.
Ło, co tu się zadziało w ogóle? Jeszcze raz. Zupełnie co innego.
Pełni tam do Y okazji chciałam działać, chciałam przygód. Wiem, że konsekwencją tego był ogromny przyrost widzów. Tych opinii różnych wiele pojawiają się bez liku. Każdy by chciał, bym zmieniła wszystko, na co nie mam wpływu, nie.
Stary ja, nigdy kasa nie zmieniła mnie.
Chociaż ktoś pisze wciąż, że ja bananem. Teraz każdy chce się nabić, teraz każdy chce się bawić.
A jak poszło info o mnie, to pół neta miało za nim. Tak łatwo jest kogoś zranić.
Czułem się wtedy jak to, jakbym to ja kogoś zabił.
Oceniali po okładce, a ja zawsze byłem sobą. Jak poznali trochę bardziej, no to nagle jestem spoko.
W sumie to racja, bo na początku też jakoś za bardzo za nim nie przypadałam, taki dziwny mi się wydawał. Natomiast teraz już jest lepiej, spoko. Ale zobaczcie, jeszcze raz to podkreślę, jaka różnorodność. No, szacun.
Dzięki za wasze komenty, poprzedni i następny.
Za propsy i za hejty, które opisują nas.
Dzięki za wasze komenty, staramy się być lepsi.
Tak to robi genzie, więc to powiem jeszcze raz.
Dzięki za wasze komenty.
Aha, okej, koniec, ucięli, dobra, cofnę kawałek, żeby tak mnie nie było widać.
Kasa nie zmieniła.
<laughs> Dobra, muszę, o, no, dobra, mamy chyba to.
Jestem
Dobra. Powiem wam szczerze, że mi się podobało. Pierwszy raz chyba jakakolwiek piosenka taka youtuberowska mi się... Youtuberowska, tak, nowe słowo. Nieważne. Pierwszy raz piosenka youtuberów mi się podobała i naprawdę było spoko. Myślę, że będę jej słuchać. Tak, no podoba mi się. Fajna jest ta różnorodność. Jeszcze raz to podkreślam, mimo że to powtarzałam już milion chyba razy w tym filmiku. Jeśli liczyliście ile, to napiszcie mi w komentarzu na dole, bo na pewno dość sporo. Zobaczcie, że tu mamy ponad milion wyświetleń już tej piosenki, więc no spoko.
spoko.
Spoko, <laughs> właśnie tak. Podsumowując, powiem Wam, że jestem bardzo zaskoczona, że spodobała mi się ta piosenka. Jeśli też chcecie więcej tego typu odcinków z takiej trochę komentarii, piszcie mi na dole w komentarzach, jak Wam się podobało. Pamiętajcie, że to był mój pierwszy raz, więc bądźcie też trochę łaskawi, dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał i do następnego. Pa!